Dzisiejsze doświadczenia udowodnią nam, że fizyka i chemia nie są nudne.
Do doświadczenia potrzebne będą butelka z wodą,
Kulki styropianowe, wykałaczki, plastelina.
Pond five dot com. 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 Pond five dot com.
Środek ciężkości jest szczególnym punktem każdego przedmiotu. Jeśli podeprzemy obiekt dokładnie w tym miejscu, możemy być pewni, że się nie przewróci.
Wyrób w kształcie słońca z promieniami prezentuje zagadnienie środka ciężkości. W tej zabawce naturalny środek ciężkości przesunięty został za pomocą dodatkowych ciężarków w postaci kawałków plasteliny, tak aby rzeczywisty środek ciężkości znajdował się dokładnie pod punktem podparcia.
Do doświadczenia potrzebne będą nam barwniki,
Ręczniczki papierowe,
Woda i kub- kubeczki. Moje koleżanki rozłożą kubeczki, a ja naleję do nich wodę.
Teraz przygotujemy Papierowe ręczniki. Teraz do kubeczków dodamy barwniki. Przygotowane papierowe ręczniki z barwnikiem i wodą włożymy do kubeczków. Teraz będziemy obserwowali, co się dzieje z naszymi.
Pond five dot com. Pond five dot com.
Tak wyglądają nasze kubeczki po dwudziestu godzinach.
Barwnik żółty i niebieski powędrowały po ręczniczkach i dały nam zielony. Barwnik niebieski i czerwony powędrowały po ręczniczkach i dały nam fioletowy.
Barwnik czerwony i żółty pomiesz- pomieszały się i dały pomarańczowy.
Jak działa gaśnica? Potrzebne będą świeca, zapałki lub zapalniczka, duże naczynie, ocet, soda oczyszczona.
Po zapaleniu świecy należy wlać do miski ocet i nasypać trochę sody oczyszczonej.
Świeca pali się tylko w obecności tlenu z powietrzem. W reakcji octu i sody oczyszczonej wydziela się dwutlenek węgla. Zjawisko to wykorzystywane jest w gaśnicach śniegowych, które dławią się płomieniem dzięki zawartości właśnie dwutlenku węgla. Na przykład przy pożarze instalacji płomień świeczki zgasł, ponieważ dwutlenek węgla odciął na krótką chwilę dopływ tlenu do palącego się knota.
Pokażemy Wam, jak zrobić efektowną lampkę.
Do eksperymentu potrzebujemy szklane naczynie, może być to słoik, tabletkę musującą, wodę, olej, barwnik spożywczy albo atrament.
Pond five dot com. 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 Pond five dot com.
Woda ma większą gęstość od oleju, dlatego je, znajduje się na dole, a olej ma mniejszą gęstość od wody, dlatego unosi się na górze. Tabletka musująca, tabletka musująca powoduje, że wytwarzanie bąbelków. Bąbelki wypychają zabarwioną wodę w górę. Gdy woda osiągnie szczyt naczynia, opada na dno.
Pond five dot com. Pond five dot com. Pond five.
To nasza grupa badawcza, a to nasze wyniki doświadczeń.